Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest y, może trzydziesty, może trzydziesty pierwszy lipiec, a może pierwszy sierpień. Nie wiem, nie pamiętam, ile ten lipiec ma dni w tym roku. Jest to stała liczba. No ale proszę Państwa, yy, tu mam malutki odkładzik z matką zapasową, którym yy, skomponował z znalezionego matecznika. I chciałem zobaczyć, proszę Państwa, czy ta matka jest w ulu, bo stale szukam dzień i jej nie ma, nie ma. Albo jest taka sportsmenka i wysportowana, albo jej nie ma w ulu. A najlepiej wiem, że matkę się odnajduje w godzinach porannych. Tu jest dosłownie parę pszczół. I zobaczymy, czy tą matkę gdzieś tu namie... O, jest, jest matka, jest namierzona na plaszcze. No i jak ją powiedział, proszę Państwa, gdzie ona jest? Znikła mi. O, jest tu mateczka. Tak, proszę Państwa, matkę najlepiej się szuka, proszę Państwa, w godzinach porannych. Matkę najlepiej się szuka w godzinach porannych. Gdzie ta matka? O, jest. Jest godzina szósta rano, pochmurno, deszczowno. Tydzień czasu za nią chodziłem, tropiłem. Cały ul wyjmowałem, ścianę patrzyłem i nie szło jej znaleźć. Pszczół garstka. I tak, proszę Państwa, trudne matki najlepiej się szuka w godzinach porannych, bo wtedy nie latają. Taka, proszę Państwa, może by ją troszkę połaskotał. No mała, rusz się. O, proszę. Nie wiem, gdzie się podziała. Muszę namierzyć za pomocą palca. O, jest, jest, jest. Chodzi, chodzi. O. I proszę Państwa, taki malutki odkładzik. Może ramka pszczół, może nie. No i trzeba będzie to zasilić, gdy matka zacznie czerwić, czerwiem na wyjściu. No i będzie rodzina. Ale mam jeszcze do sprawdzenia inne matki dzisiaj. Czy już zaczęły czerwić. Proszę Państwa, i tymi dywagacjami, tym spostrzeżeniem, tym doświadczeniem serdecznie się z Państwem żegnam. Tylko dwa przyszły, gdzie reszta bandy, nie wiem. No i serdecznie się z Państwem tym właśnie ujęciem żegnam.